Siemanko, cześć, witam. Hunt 10/10. Już dosyć długo o tym mówiłem, że planuję powrót tej serii na streamkach. No i jest. Jesteśmy na tym paladynku przygotowywanym właśnie do tej serii. Royal Spearki, nie Arrowy, dlatego że cap i tak będzie tutaj w opłakanym stanie i pewnie będę musiał się przegrupować w depo. Tak pewnie będzie. Swampy już odpalone, 2 godziny czekają. No i co? No i co? Jedziemy, nie? Zobaczymy, ile tych medicinek wydropię. Cena medicinek na Relani 2470 golda, więc myślę, że fajny jakiś taki proficik nawet dla osoby początkującej. No kurde, dla osoby początkującej taki proficik będzie na pewno fajnym zastrzykiem gotówki, więc zapraszam do oglądania. I pierwszy medicinek, cyk. I 2000.
You can't stop it now. Ooh, I knew too much love will kill you. Be careful who you choose. Soon you'll see. Que sera, sera. Whatever will be, will be. You can't stop it now. Inside the book that I wrote are all the words that we spoke. Yeah, only with our eyes. Now is the time to
Uuu. Dwa, jeden za drugim.
some lose. I can see
Trzeci? Nie. Już tak dobrze to nie ma.
lay down, hope for something better. Looking at the clouds, the cyber in the weather. You can't keep this up. The lies are just too much. Kick back, start another fire.
Looking at the clouds, making shapes that you admire. You can't stop it now, 'cause you don't know how. You can't stop it now.
Okej, to by było na tyle, bo tutaj w sumie już no, godzina 55 minęła, możemy sobie na spokojnie już to rolnąć. Przy okazji zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego. Średnio. GD-ki to może kiedy indziej na tej postaci, bo myślę, że kiedyś tam zagościmy. Podsumowując, swampy, spodziewałem się więcej, tak jak mówiłem na samym początku, myślałem, że będzie problem z capem, tego problemu zupełnie nie było. Być może za dużo sobie tutaj wyobrażałem, żeby tutaj za wiele wydropić. Zapomniałem w ogóle o deskach, i to jest taki itemek też questowy, więc market mi tutaj podpowiedział, żeby to liczyć jako 400 GP each. Też tak zostało to policzone. 86K z całości. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No jeżeli ktoś idzie z taką myślą zarobku, no to wydaje mi się, że powie, że to jest mało w 2 godziny, tym bardziej, że utukłem tych trolli 1172. Czyli dwa taski, jak się nie mylę, zrobiłem calutkie z kawałeczkiem. 2 godzinki, widzicie, jak to wygląda. Jeżeli, powiem tak, jeżeli ktoś zaczyna grać, pójdzie na swampy, na godzinkę, wbije trochę levela, wbije bestiary, na pewno wyjdzie z profitem, więc to jest bankowo na plus. Ale jeżeli ktoś idzie z myślą taką, żeby zarobić sobie na porządne Q, żeby mieć zapas potek i żeby jeszcze tam zostało trochę hajsu w banku, no to wydaje mi się, że będzie trzeba gdzieś indziej się wybrać i tutaj już myślałem w trakcie materiału, że może przydałoby się nagrać taką wersję Hunta 10/10, tylko bardziej z Amazonkami, może jakieś kulty, potrol belty, może coś innego jeszcze wymyślę, możecie napisać w komentarzu, co byście polecali. To by było na tyle, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. W komentarzu właśnie możecie napisać, co byście chcieli zobaczyć, jakiego huncika 10 na 10 z tej postaci w miarę możliwego, bo jak wiadomo 67 level, za daleko polecieć nie mogę jeszcze. Więc jak coś, to piszcie. Tutaj kartki jeszcze są, to wszystko jest do spokojnie rolowania, nie wiążę z tą postacią większych tutaj planów niż właśnie Hunt 10/10. Tyle, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, widzimy się w następnych materiałach, streamach. Cześć!